TEATRZYK Zielone Oko.
Jedenaste Przykazanie.
Ile zostało jeszcze trumien numer 6?
Ale ze trzy jeszcze będą.
Aha.
Ale przepraszam, już tylko dwie. Wczoraj mieliśmy pogrzeb na koszt miasta.
Gdzie?
Kawał chłopa był z tego żebraka, musiałem mu zdjąć buty, żeby się zmieścił do szóstki.
No interes coś źle idzie tej jesieni. Zawsze pod koniec listopada. Musiałem zamawiać dodatkowo z 10 trumien w najbardziej chodliwych numerach, a tu taki zastój.
Nic się nie martw, szefie, jeszcze tylko 2 tygodnie i będziemy mieli okres przedświątecznych zakupów.
No.
To zawsze dostarcza dużo klientów, zwłaszcza facetów, którzy robili zakupy dla żon i dzieci.
No tak, niby racja. Zakład pogrzebowy Teda Weiskarsa. Słucham, słucham. A oczywiście, proszę pani. O, od 100 do 800 dolarów. A, jak pani sobie życzy. Mamy otwarte do 8 wieczorem, a więc czekam. Tak, tak, czekam. Proszę wejść.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Whiskers.
A, do usług. Zapewne mam przyjemność z panią Paddington.
Tak.
Proszę, niechże pani usiądzie. Bardzo proszę. O, tutaj tak.
Dziękuję. Panie Whiskers, pański zakład pogrzebowy cieszy się nienaganną opinią i sądząc z naszej rozmowy telefonicznej, niezbyt wygórowanymi cenami.
Słucham. Bardzo pani łaskawa. Może kawy?
Chętnie.
Joe, przynieś nam kawy.
Tak, szefie.
Mogę zapalić?
A, bardzo proszę.
Dziękuję. Może od razu przejdę do sprawy, która mnie tu sprowadza.
Zamieniam się w słuch.
Otóż szukam niedrogiego przedsiębiorcy pogrzebowego.
No, lepiej nie mogła pani trafić.
<laughs> Wszyscy tak mówią, a i tak zdzierają ostatnią skórę z człowieka.
Rozumiem z tego, że miała już pani w przeszłości do czynienia z zakładami pogrzebowymi.
Można to i tak określić. Rozmawiałam z nimi dziś rano.
Obawiam się, że nie rozumiem.
To bardzo proste, panie Whiskers. Nie stać mnie na ekstrawagancki pogrzeb, muszę ograniczyć koszta do minimum. Najbardziej odpowiadałoby mi coś na kształt wyprzedaży.
Wyprzedaży. Obawiam się, proszę pani, że w tej branży, choć brzmi to paradoksalnie, <laughs> nie ma martwego sezonu.
A rabat?
No cóż, to się zdarza, ale głównie na zamówienie Wydziału Komunikacji Rady Miejskiej lub Policji. Niestety w grę wchodzą liczby powyżej 5. Czy pani zamówienie jest właśnie tego rodzaju?
Przykro mi, ale nie. Cieszę się, że moje pytania pana nie oburzają, jak na przykład pana Conwaya ze spółki pogrzebowej Conway i Syn.
<laughs> Trzeba zrozumieć ludzi starej daty. Pan Conway jest starszym naszego cechu od 50 lat. Ja raczej wolę iść z postępem, ale zanim zajmiemy się finansowym aspektem tej zawsze przykrej sprawy, chciałbym otrzymać od pani kilka informacji dla potrzeb archiwum miejskiego i naszej dokumentacji.
Mhm.
Bardzo mi przykro, ale takie niestety są przepisy.
Rozumiem, to oczywiste.
Po pierwsze, domyślam się, że mówić będziemy o panu Paddingtonie, zapewne mężu szanownej pani.
O, czyżbym o nim nie wspomniała? Tak, chodzi o mojego męża.
Opuścił nas, prawda?
Opuścił?
No, tak się mówi.
Aha, rozumiem, co pan ma na myśli. Tak, można powiedzieć, że nas opuścił.
Proszę przyjąć moje najszczersze kondolencje w imieniu własnym i całego personelu naszej firmy. O wilku mowa. Jest już kawa. Joe, postaw ją na biurku. O, proszę, tak, dziękuję.
Dziękuję.
Cukru?
Łyżeczkę, jeśli można.
Służę pani.
O czym to ja... Aha, w takiej trudnej chwili jak ta wszyscy jednoczą się z panią w bólu.
Dziękuję. Może przejdziemy do tych formalności.
Oczywiście. Proszę bardzo, już zaczynamy. Proszę o nazwisko i imię pani męża.
Adam Theodor Paddington.
Jest. Wiek?
50 lat.
Adres?
Briarwood Gardens 11.
O, to bardzo dobra dzielnica. Aha. A zawód?
Adam był prezesem spółki Videotronic Corporation.
Czy zmarły opuścił nas nagle, czy w wyniku długiej choroby?
Nie, to nastąpiło bardzo nagle, można by nawet rzec pośpiesznie.
Czasami taki pośpiech jest błogosławiony dla obu stron, zwłaszcza jeśli w grę wchodzą długie cierpienia. W jaki sposób odszedł zmarły?
Przez okno.
Dziś wśród nas, a jutro między anioły. <coughs> Przepraszam. Czy pani powiedziała, że odszedł <coughs> przez okno?
Żeby być ścisłą, przez francuskie okno w salonie.
O Boże.
Okno w naszym salonie otwiera się na malutki balkon. Kilka dni temu został on usunięty przez ekipę remontującą nasz apartament. Okazało się, że kilka kątowników, chyba tego właśnie słowa użył majster, jest przerdzewiałych.
Tak? Rozumiem.
W takim stanie, w jakim się znajdowały, stanowiły poważne zagrożenie. Za 2 dni miano zainstalować nowy balkon. Niestety zapomniałam powiedzieć o tym mojemu mężowi. Tak rzadko bywa ostatnio w domu. Rozumie pan te ciągłe wyjazdy do Europy i Japonii. Zawsze mu mówiłam, że to się odbije na jego zdrowiu, ale czy on mnie kiedy posłuchał? W każdym razie wczoraj rano chciał zaczerpnąć świeżego powietrza i zanim zorientowałam się, co chce zrobić, otworzył okno i wyszedł na zewnątrz.
Och, coś to straszne. Czy śmierć nastąpiła od razu?
Mieszkamy na 10. piętrze.
Rozumiem. Czy mają państwo dzieci?
Nie. Adam poświęcał cały czas interesom. Nie chciałabym, żeby mnie pan źle zrozumiał, ale 20 lat pożycia z maszyną do pisania nie przyniosło nam nawet kalkulatorka. Kiedy wyszłam za Adama, oszczędzaliśmy każdego centa na jego kursy dokształcające. Kiedy zaczął pracować jako ekonomista, oszczędzaliśmy na dom, a kiedy wreszcie go kupiliśmy, to tylko po to, żeby go sprzedać z zyskiem. Zysk zainwestowaliśmy w nieruchomości, które zamieniliśmy na pakiet akcji Videotronic Corporation. Nigdy nie mieliśmy miesiąca miodowego.
To przykre.
Szczerze mówiąc, od kilku lat nie żyliśmy w najlepszej zgodzie. Za każdym razem, kiedy awansował, mur obojętności rósł między nami o następne kilka cegieł.
Poza tym ostatnio wolał młodsze kobiety.
No niestety nie jest to nowe zjawisko. Jak widać, samo bogactwo nie daje szczęścia. Ale jak już się o tym zgadało, zastanawiam się, co się stało z pieniędzmi pani małżonka.
A co się miało stać?
Z tego, co pani powiedziała, zależy pani na skromnym pogrzebie.
Oczywiście.
Powiedziała pani przed chwilą, że mąż wspinał się po szczeblach kariery, że użyję przenośni, i spadł na dół, <laughs> że wrócę do dosłownego języka, ale jakieś pieniądze powinny po nim pozostać.
I pozostały. Tak dużo, że nawet nie wiem ile. Adam nie wtajemniczał mnie w finansowe sprawy.
Tu właśnie przechodzimy do kwestii, która budzi moje zdziwienie. Jest pani spadkobierczynią po bogatym człowieku, a równocześnie nalega pani, by pogrzeb był maksymalnie skromny. Nie żebym upierał się przy ekstrawagancjach w rodzaju czwórki białych koni z farbowanymi na czarno piórami pawia za 1850 dolarów, które ciągną hebanowy karawan za 2100 dolarów, czy <laughs> inne drobiazgi, ale...
Panie Whiskers, ja nie mam wyboru. Pogrzeb musi być skromny.
Czyżby nie była pani spadkobierczynią?
Jestem. Ale nie od razu. Mój mąż zawsze przejawiał głęboką antypatię do bogatych wdów. Uważał, że pomiędzy śmiercią męża, a, jak się wyraził, dorwaniem się do jego krwawicy, powinien upłynąć pewien czas. Ta karencja powinna pozwolić wdowie na uzyskanie dystansu wobec zjawiska śmierci i docenić dobrodziejstwo męża. W moim przypadku oznaczało to, że do końca dwuletniej karencji nie dostanę ani centa, z wyjątkiem ubezpieczenia.
Ubezpieczenie, o to już jest coś.
Niezbyt wiele.
Testament nie może ograniczyć wypłacenia sumy zagwarantowanej umową z towarzystwem ubezpieczeniowym. To duży zastrzyk finansowy.
To wszystko prawda, ale mąż zawarł w testamencie klauzulę, z której wynikało, że przez 2 lata nie mogę mieć innych dochodów niż ubezpieczenie. W tym czasie nie mogę podjąć pracy, nie mogę też pożyczać ani oddawać do lombardu własnej biżuterii, co wcale nie znaczy, że mam klejnoty korony królewskiej.
Rzeczywiście zadziwiający testament. <laughs> Jakie są konsekwencje nieposłuszeństwa wobec woli zmarłego męża?
Bardzo nieprzyjemne. W przypadku złamania któregokolwiek z wymienionych warunków dziedziczę 1/10 spadku, a reszta przechodzi w ręce siostry Adama i jej dzieci.
Tak, to przykra ewentualność. A na jaką sumę opiewa polisa ubezpieczeniowa?
$2000 rocznie.
I spodziewa się pani przeżyć za 2000 dolarów rocznie? Przecież to wychodzi... Chwileczkę.
No tak, niecałe $40 tygodniowo.
Wiem o tym. Adam bardzo się upierał przy takiej wysokości ubezpieczenia. Kiedy pobraliśmy się, zarabiał $4000 rocznie, co daje 2000 na osobę. Zawsze był dumny z tego, że przy tak niskich dochodach udawało mu się jeszcze trochę zaoszczędzić.
Ale życie w tamtych czasach nie było takie drogie.
Nie tylko życie, również śmierć, a dokładniej mówiąc pogrzeb.
$2000 to wprost śmieszne, pani Paddington. Nie przeżyje pani 2 lat za tę sumę, chyba że z pomocą Armii Zbawienia.
Mam jeszcze $500 na moim osobistym koncie. Adam na szczęście o nim nie wiedział.
No niezbyt to wiele, ale zawsze coś.
Jest jeszcze pewna korzystna dla mnie klauzula w polisie ubezpieczeniowej, mówiąca, że jeżeli śmierć nastąpi w wyniku wypadku, suma wypłaty zwiększa się dwukrotnie, co daje łącznie $4000.
O, tak, oczywiście.
A upadek z 10. piętra ze względu na czasowy brak balkonu jest raczej zaliczany do wypadku.
O, bez wątpienia.
A więc moja sytuacja finansowa jest dla pana jasna. Przejdźmy zatem do szczegółów technicznych pogrzebu.
Zacznę może od tego, że w większości przypadków gwałtownej śmierci, jak na przykład upadek z dużej wysokości, przeprowadzamy pewne skomplikowane zabiegi kosmetyczne w celu odtworzenia uprzedniego stanu twarzy i całej sylwetki zmarłego.
Dlaczego?
Rozumie pani, że wystawienie zniekształconej twarzy nieboszczyka na widok publiczny w domu pogrzebowym może spowodować u osób wrażliwych przykre stany emocjonalne.
<laughs> W takim razie nie będziemy wystawiać zwłok na widok publiczny.
Rozumiem. Zwykła dębowa trumna.
Po co zaraz dębowa? Bodajże sosna jest najtańsza.
Tak, proszę pani. Przejdę teraz do kwestii garderoby. Stosujemy buty z doskonałej imitacji skóry za jedyne $45. Posiadamy też garnitury pogrzebowe za $80. Oczywiście może pani też dostarczyć któreś z ubrań męża.
A nie można go pochować w tym, w czym był?
No cóż, nigdy nie słyszałem o takim przypadku. Cokolwiek zmarły miał na sobie w chwili upadku, z pewnością jest bardzo ubrudzone i poplamione.
Chodzi panu o krew. Tak, to prawda. Cały garnitur na nic. Niech więc go zabiera ze sobą. Adam nie znosił rozrzutności. Zawsze mi mawiał, że istnieje 11. przykazanie. Nie będziesz wydawała pieniędzy męża swego bez sensu.
Rozumiem. Musimy też pomyśleć o miejscu wiecznego spoczynku pani męża. Działka na cmentarzu centralnym o wymiarach 5 metrów na 5, wyposażona w ławkę z mosiężnymi okuciami, grabki i miotlę kosztuje 6000 dolarów.
Nie stać mnie na taki wydatek, dobrze pan wie.
Istnieje <laughs> możliwość rozłożenia tej sumy na raty po 300 dolarów rocznie.
Nie. Po prostu go spalimy, a urnę wezmę do domu. Adam mówił, że inwestowanie w ziemię nie bardzo się teraz opłaca. Ma to jakiś związek z koniunkturą i nie bardzo się orientuje.
Z giełdowego punktu widzenia pani mąż miał niewątpliwie rację. Pozostała jeszcze kwestia karawanu. Nasz zakład dysponuje 6. Od Bentleya do Rolls-Royce'a.
Rolls-Royce'a do przewiezienia małej urny? To bez sensu. Lepiej już wezmę taksówkę.
W takim razie podliczymy pani koszta. Sosnowa trumna 30 dolarów, kremacja 20, razem 50 dolarów.
$50. Muszę się zastanowić. Zadzwonię jeszcze do pana.
Jak pani sobie życzy?
Szefie,
No, co jest, Joe?
wyciągnąłem z magazynu tę sosnową trumnę, o którą pan prosił, ale jest tylko jeden wymiar, 4,5, a ta pani mówiła, że jej mąż miał 188 centymetrów wzrostu.
A?
No nie da rady go wsadzić.
Nic się nie martw. Przecież on spadł z 10. piętra. Jakoś go wepchniemy. Przecież to tylko na kilka godzin, potem go spalimy.
No tak.
Jak już o nim mówimy, to mam dziwne uczucie, że ona specjalnie mu nie mówiła o tym balkonie.
Tak pan myśli?
Jasne. Od razu widać, że to twarda sztuka. Przypomina mi stalowy potrzask na niedźwiedzie. Jak włożysz rękę, to już po tobie. Skąpi rad włoży aż strach. Nauczyła się tego pewnie od swojego mężulka. Tylko on ograniczał się do giełdy, handlu nieruchomościami i akcjami swojej firmy, a ona rozciągnęła to na wszystko.
<laughs> I kiedy wyślemy po niego karawan?
Pani Paddington powiedziała, że sama go dostarczy.
W bagażniku?
Nawet nie chcę widzieć, w jaki sposób.
A o której to będzie?
A nie wiem, czy w ogóle do nas przyjedzie.
Jak to?
Odwiedziła dzisiaj wszystkie zakłady pogrzebowe w mieście. Powiedziała, że porówna kosztorysy i dopiero wtedy się zdecyduje. A jeśli nasza oferta będzie najkorzystniejsza, wybierze nasz dom pogrzebowy.
A, wtedy tak.
Jej mąż mógłby być z niej dumny. 11. przykazanie.
Co to? Straż pożarna?
Nie, to karetka policyjna. Szefie!
No?
Ona skręca na nasz podjazd.
Dziwne, nigdy nie słyszałem, żeby gliny zajmowały się transportem zwłok. No i czuję w tym rękę pani Paddington.
Rzeczywiście dziwne.
Pan Whiskers?
Tak, tak, to ja.
Jestem sierżant Henderson z policji. Przywiozłem zwłoki pana Paddingtona. Może by mi ktoś pomógł je tu wnieść, co?
Oczywiście. No to rusz się.
No.
Tak, szefie. Idę, idę.
To...
O! No. Już po wszystkim. Był z niego kawał chłopa. 200 funtów jak nic.
Nawet więcej. Dokładnie 206.
A skąd pan wie? Rutyna?
Nie, pani Paddington podała mi dokładne wymiary.
No, no, babka nie straciła głowy. W takiej chwili myśleć o takich drobiazgach?
To bardzo opanowana kobieta. To miło z pana strony, że fatygował się pan aż z kostnicy.
Z jakiej kostnicy? Zabrałem go wprost z ulicy, jak tylko koroner skończył oględziny.
Chce pan powiedzieć, że policja zostawiła zwłoki na chodniku przez cały dzień? Od rana?
Jaki cały dzień? Ten facet wyleciał z 10. piętra jakąś godzinę temu.
A?
Policja była po 10 minutach, koroner po 15. Wszystko to wyglądało, jakby ktoś napisał rozkład jazdy policji pogotowiu ratunkowemu i koronerowi. Sanitariusze przyszli tak szybko, jakby stali za rogiem.
On wypadł dopiero godzinę temu?
No przecież mówię. No, to idę już.
Tak, tak, tak.
Aha, pani Paddington kazała powiedzieć, że przyjedzie po urnę jutro rano.
Aha. Tak?
Tak.
O.
Szefie, nic z tego nie rozumiem. Przecież ona była tutaj 5 godzin temu.
11. przykazanie, Joe. Nie będziesz wydawała pieniędzy męża swojego bez sensu.
Było to słuchowisko kryminalne według opowiadania Franka Siska Jedenaste Przykazanie. Tłumaczenie i adaptacja Krzysztofa Adamskiego. Reżyseria Andrzeja Zakrzewskiego. Obsada: Krystyna Królówna, Jerzy Karaszkiewicz, Tadeusz Grabowski i Zdzisław Tomek.